Kolejny obwodzik. Tutaj również należy zwrócić uwagę na kierunek przepływu prądu głównego. Prąd główny I. Tu jest węzeł, czyli obwód nam się rozgałęzia i prąd główny rozpływa się na prądy takie składowe. Teraz trzeba sprawdzić każdą z gałęzi. Przez tą gałąź przepływa przez rezystor R cztery i dopływa do węzła. Następnie płynie sobie przez tą gałąź, przez rezystor R trzy i dopływa do tego samego węzła, do którego jest podłączony rezystor R cztery. Ponieważ te dwa rezystory, końce i początki tych rezystorów są podłączone do tych samych węzłów, dlatego tutaj mamy połączenie równoległe dwóch rezystorów. Nie ma tutaj do tych węzłów włączonych innych gałęzi. Zobaczmy jeszcze, jak jest z tą gałęzią. Tu jest rezystor R dwa, natomiast jego koniec znajduje się w innym węźle niż dwie pozostałe gałęzie, czyli z rezystorem R cztery oraz rezystorem R trzy. Ten rezystor na razie zostawiamy w spokoju. Patrzymy, co się dzieje z tymi prądami płynącymi przez R cztery, spływają do tego węzła i przez R trzy. Następnie płyną sobie jako jeden prąd przez rezystor R pięć. Czyli wniosek jest taki, że ten prąd sumaryczny płynie przez R pięć, natomiast jego składowe płyną przez R trzy i R cztery. Z tego wynika, że te dwie rezystancje R trzy i R cztery są połączone względem R pięć w sposób szeregowy. A ponieważ rezystancja R sześć jest na tej samej gałęzi co R pięć, z tego wynika, że rezystancja R trzy oraz R cztery, także rezystancja R pięć i R sześć są połączone względem siebie szeregowo.
Dobrze, teraz co dalej? W zasadzie pozostaje rezystancja R dwa. Jak widać, mamy początek gałęzi z rezystorem R dwa i koniec gałęzi z rezystorem R dwa. Są one wpięte do węzłów. Natomiast należy się w tej chwili odnieść do tej zaznaczonej rezystancji szeregowej tych czterech elementów. W jaki sposób te wszystkie rezystancje są połączone względem rezystancji R dwa. Jak widać, początki i końce tych rezystancji są włączone do wspólnych węzłów. Dlatego te rezystancje R trzy, R cztery, R pięć i R sześć są połączone względem R dwa w sposób równoległy. I pozostaje nam ostatnia rezystancja, ponieważ przez te wszystkie gałęzie płynie prąd, płyną prądy, które są składowymi prądu głównego i dlatego można powiedzieć, że rezystancja R jeden jest połączona względem tych wszystkich tutaj zaznaczonych tą niebieską otoczką rezystancji w sposób szeregowy. Dlaczego tak? No bo to wynika z tego, że przez rezystor R jeden płynie prąd główny I. Ten prąd rozpływa się na wszystkie pozostałe rezystancje obwodu. Gdybyśmy z tych rezystancji wyliczyli tak zwaną rezystancję zastępczą obwodu, znalazła ona by się dokładnie w takim miejscu i obwód wyglądałby następująco. Tu mamy napięcie U, rezystancja R jeden, tu jest ten jeden węzełek, Tu jest ten drugi węzełek. Natomiast tym kolorkiem niebieskim byłaby jakaś rezystancja zastępcza R Z.